Moi drodzy, aha, dzięki Roxu, że mi zasłaniasz, ale jesteśmy na trybie, na którym bardzo trudno jest przetrwać i w ogóle to została jeszcze jedna drużyna i jestem na teksturpaku, gdzie mam lody ekipy i mam harnasia ekipy, mam gumki ekipy i mam nie powiem co jeszcze ekipy, więc moi drodzy, teoretycznie wełna mi nie jest potrzebna, ale mam loda ekipy. Mam loda ekipy w Minecrafcie. I w ogóle, jak wam się ludzie podoba, to fajne i jęcze. X D. Yy, dobra, yy, nie no proszę, no. O, aha, to mam moc kangura i o niej zapomniałam i nacisnęłam szybko dwa razy spację. Fajnie, co? To przez tydzień. Więc ile ja tysięcy będę musiała tego gówna postawić? Bed destroyed? No i bed destroyed, pogchampik. W sensie, aha, i partiklami jest Mini Mike i Freeze, więc kozak. W sensie on ma protection czterdzieści tysięcy milionów. Więc fajnie. Więc no, wie, aha, więc jeżeli chcecie, żebym postawiła dodatkowe pięćdziesiąt T N T, dzięki wam to zostawcie subika, to tak na pewno się stanie. Nie wiem, czy jest, znaczy jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. Kupię sobie tyle wełny, nie mam. Nie mam, nie mam żelaza, w sensie, bo Roxu pisze, że bym dała żelazo, ale ja nie mam żelaza i teraz poczekaj, proszę, proszę, daj mi już tą moc, daj mi już tą moc. Mog-, ma, mam już? Mam już? Mam już! I patrzcie, w jaki sposób szybko można zniszczyć łóżka. No gość nawet nie pomyślał o tym, żeby z bazy wyjść, a ja już mu łóżko zniszczyłam. I już go wyeliminowałam. Aha, i żyje gdzieś jeszcze... Nie, już nie żyje. No bo wyeliminowałam. I w ogóle mleko? Skąd ja mam mleko? Nie mam pojęcia, ale to jest kozackie. I mi nie powiecie, że nie. A i nie wiem w sumie, czy powiedziałam, ale gramy na teksturpaku z lodami ekipy. Zaraz wam powiem i zaraz wam pokażę. No, ale oczywiście najpierw pierwsze, co trzeba było zrobić na ręce, to zniszczyć sąsiadów. A i patrzcie, jaki mam eku śmieszne. Tak, tak, spokojnie dam wam link do teksturpaka w opisie. Ale że ja nie tracę nic, jak się odradzam, ale, ale fajnie. Aha, i dobra, potrzebuję siedem złota, o dzięki bardzo. I mogę kupić sobie loda ekipy i jest wtedy kozacko i no, i no, i mam loda ekipy. I w ogóle napiszcie, czy fajna miniaturka, bo się bardzo starałam, bo tam moja łapka jest na miniaturce, yy, więc jak wam się podoba, to piszcie. Mordo, ty nie idź do nas przypadkiem, ty przypadkiem sobie nie myśl, że ty do...
I jęce. I jęce. Proszę, weź to obroń. Weź to, chłopie, obroń. Albo ty nie zdążysz przyjść. Albo... Okej. W sensie, nie wiem, I N C. I N C. Spoko. A i jakby coś, to na przykładzie tamtych sąsiadów pokazałam wam, że naprawdę ciężko jest tak przetrwać, bo dużo osób tak robi, jak ja zrobiłam. Yy, więc no, po co ja gonię tego Pyrtka? A, Pyrtka, po to właśnie goniłam, po to, żeby go zabić. I w sumie to nikt już nie ma łóżka. Ej, ziomki, to ja mam szansę jakąś wygrać. No weź! Ej! <clears throat> Lekko na niego y, nakrzyczałam. Y, przepraszam. Y, powtarzam sytuację poprzedniego razu, z poprzedniej arenki, jeśli mogę. Idź, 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 idź. O nie, jednak nie powtarzam. Boże, żeby, żeby nie było. Patrzcie, ile osób już nie ma wyrka. Dobra, po tej arence kończymy, więc jak ta arenka się skończy, to się skończy i powiem papa. A, proszę tylko, żeby nie było tak, że ten odcinek też skraszowało jakimś dziwnym cudem, bo to mnie naprawdę już ostro denerwuje, więc no, już mamy te całe mistrzostwa, bo to się nazywa mistrzostwa. Ale dobra i w sumie dobra. Aha, za dużo razy dobra, ale dobra. No nie dziwcie mi się, już gadam, nie wiem, z godzinę. Ja już kuźwa gadam z godzinę, ja umieram. Ja już umieram. Ale ała, w sensie ała, czemu ała? No po prostu, no ała. Plecy mnie załaskotały. Zaswędziały mnie plecy. Na pocieszenie kupię sobie loda ekipy. No czemu każdy tutaj niszczy każdemu tak szybko łóżko? W sensie tylko ja mogę tak szybko niszczyć łóżka, tak jak na tamtej arence. Więc no, ale no, yy, czemu tak się powtarzam? Nie wiem, ale dobra, już żeby nie mówić, ale no. To, ale tak, yy, idziemy tam. Dziękuję, że idealnie było, ale oni nie mają łóżka, kozacko. Różowi im chyba zniszczyli. Yy, idziemy tam. Tak. E. A, fuj, miałam, miałam włosa w buzi. Yy, więc sorry za ten dziwny odgłos, który wam wydałam. Ale teraz pójdziemy do różowych. Ale nam się chyba nie uda. No nie, no nie udało nam się, on mi zabrał łóżko różowych. Ale go dobrze sklepałam. To za to, że mi łóżko zabrał.
To było moje łóżko różowych. Ja tam u nich byłam i to było moje różowe łóżko, więc teraz postaram się zniszczyć im łóżko. I ciekawe, co mi z tego wyjdzie. I fajnie, że tutaj jest takie coś, bo nie mam wełny. Yy, więc no. To lecę? Aha! Ojej!